Cześć, Paulo z tej strony. W tym materiale pokażę Wam, jak zdobyć trofeum Likwidacja ludzkich larw. Użyj broni spotka, aby na każdej mapie wywabić ludzkie bydło z jego ukrytych skupisk. I mamy oto ten właśnie budynek. Musimy go rozwalić. Każda mapa ma inny budynek. No i widzicie, ile ludzi wyszło, tak? Dobra, to było pierwsze. Przenosimy się na kolejną mapę. Znajdujemy się dokładnie w tym miejscu i musimy rozwalić ten budynek, który jest przed nami. Doszczętnie. Lecimy na kolejną mapę. Mapa Takoshima. Znajdujemy się dokładnie w tym miejscu. Tutaj nad portem. I rozwalamy ten budynek, który jest przed nami. Oczywiście możecie użyć jakiej chcecie broni. Ja używam akurat tej, bo jest pod ręką. Bardzo łatwe, przyjemne trofeum do zdobycia. Dobrze, przenosimy się na kolejną mapę. Dobrze, znajdujemy się teraz na mapie Tunguska. Dokładnie w tym miejscu. Widać to bardzo ładnie. I rozwalamy ten budynek, który jest przed nami, zaraz koło tej anteny. Ok, udało się, lecimy na ostatnią mapę. No i znajdujemy się na ostatniej mapie Solaris. Dokładnie w tym miejscu. I rozwalamy ten oto budynek. Likwidacja ludzkich larw. Trofeum. Podobał się materiał, zostawcie subskrypcję na kanale. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!